Czy kiedykolwiek czułeś się bez wyjścia, walcząc z bólem, chorobami lub problemami, które wydają się nie mieć końca? Dziś, w pilnym wezwaniu do Ducha Świętego o cud dziś, Twój cud przychodzi teraz. Duch Święty zadziała w Twoim życiu. Przed modlitwą zostaw w komentarzach swoją potrzebę. Będziemy wołać razem. O Duchu Święty Boży, Ty, który jesteś żywym płomieniem w sercu Ojca, tchnieniem życia, mocą poruszającą niebo i ziemię, wzywamy Cię teraz całym sercem naszej duszy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź z pilnością, przyjdź z autorytetem, przyjdź z Twoim płomiennym ogniem, który spala wszelką wątpliwość, lęk i opór. Zejdź na nas w tym momencie jak burza chwały, przynosząc swoją przemieniającą moc, by dokonać niezwykłych cudów w życiu każdej osoby, która z płomienną wiarą wznosi ten krzyk do Twego świętego imienia. Nie ma czasu do stracenia, Panie, ponieważ nasze dusze tęsknią za Twoją boską interwencją dzisiaj, w tym dokładnym dniu. Prosimy Cię, Duchu Boży, przyjdź z nieodpartą mocą, jak gwałtowny wiatr, który burzy mury i otwiera drogi tam, gdzie ludzkie oczy widzą tylko zamknięte drzwi. Niech Twoja obecność będzie odczuwalna jak ogień, który spala wszelką słabość, odnawiając siły tych, którzy są zmęczeni, przywracając życie tym, którzy zostali złamani przez ciężar walk i ponownie zapalając nadzieję tam, gdzie desperacja próbowała się zagnieździć. Wołamy, aby Twoja moc zeszła jak niebiański potok, przynosząc uzdrowienie chorobom, które dręczą ciała, wyzwolenie uciśnionym serkom, obfite zaopatrzenie w trudach finansowych, które wydają się nieprzezwyciężalne, oraz zwycięstwo nad każdym przeszkodą, którą wróg postawił na naszej drodze. Oświadczamy, Duchu Święty, że żaden problem nie jest zbyt wielki, by pokonała go moc Najwyższego. Nie ma góry, która wytrzyma Twój oddech, nie ma łańcucha, który nie pęknie przed Twoim autorytetem, nie ma ciemności, która nie zostanie rozproszona przez Twoje chwalebne światło.
Dziś, z niezachwianą wiarą, wołamy o cuda, ponieważ wierzymy, że gdy podnosimy nasze głosy w jedności i zaufaniu, niebo się porusza, aniołowie się ustawiają, a Twoja moc zaczyna działać. Niech duchowe bariery zostaną rozbite w tej chwili, niech choroby będą dotknięte Twoją uzdrawiającą ręką, niech burze finansowe zostaną uspokojone przez Twoje nadprzyrodzone zaopatrzenie, a każdy łańcuch opresji niech zostanie zerwany w Twoje święte imię. Zapisz się na kanał, ukochani, i pomóż nam szerzyć codzienne modlitwy takie jak ten pilny krzyk do Ducha Świętego, aby więcej osób mogło doświadczyć cudów. Wstawiamy się, Panie, za każdą osobą, która teraz klęczy, podnosi ręce lub po prostu szepta modlitwę w swoim sercu. Niech teraz poczują Twoją chwalebną obecność, jak rzekę życia, która zalewa duszę, rozpraszając wszelką cień wątpliwości i przynosząc pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech Twój ogień zejdzie na każdy dom, każde życie, każdą sytuację, która wydaje się stracona, i niech Twoja chwała objawi się w sposób tak potężny, że nikt nie będzie w stanie zaprzeczyć, że Ty jesteś Bogiem niemożliwego. Wołamy o cud dzisiaj, bo to jest dzień, który uczyniłeś, aby Twoje imię zostało uwielbione i aby Twój lud zobaczył zbawienie Najwyższego. Z żarem ogłaszamy, że dzisiaj jest dzień cudu. Dziś jest dzień, w którym niemożliwe staje się rzeczywistością przez Twoją moc, Duchu Święty. Niech duchowe oczy zostaną otwarte, by ujrzeć Twoją rękę działającą, niech serca będą pełne wdzięczności z wyprzedzeniem, bo wiemy, że Ty jesteś wierny, by spełnić każdą obietnicę. Niech chorzy powstaną w zdrowiu, niech więźniowie będą wolni, niech martwe marzenia powstaną z martwych, a zamknięte drzwi niech zostaną otwarte na Twoje wezwanie. Panie, jesteśmy tu, głodni Twojej chwały, spragnieni Twojej interwencji, wierząc, że Twoja miłość i Twoje miłosierdzie są większe niż jakiekolwiek okoliczności.
A wszystkim, którzy ufają Tobie, Duchu Święty, ogłaszamy, nigdy nie będą zawstydzeni. Pan odpowiada tym, którzy szukają Go szczerze, którzy pukają do drzwi z odwagą, którzy wołają z prawdziwą wiarą. On nie jest Bogiem dalekim, ale Ojcem, który pochyla się, by usłyszeć krzyk swoich dzieci. Dziś, w tej chwili, podnieście swoje głosy, otwórzcie swoje serca i wierzcie. Cud jest w drodze. Niebo się porusza, tron Boży czuwa, a Duch Święty zstępuje z mocą, by przemienić to, co wydawało się niemożliwe, w żywe świadectwo Jego chwały. Niech ta modlitwa będzie wołaniem, które echo rozbrzmiewa aż po krańce wieczności, wołaniem, które przekroczy niebiosa i dotknie serca Ojca. Duchu Święty, działaj teraz! Odnawiaj, przywracaj, wyzwalaj, uzdrawiaj, zaopatruj, otwieraj drogi, spraw, aby cud się wydarzył. Niech każda osoba, która się modli, poczuje Twój dotyk, zobaczy Twoje działanie i doświadczy Twojego zwycięstwa. Dziś jest dzień Twojej manifestacji, dzień, w którym Twój lud zobaczy, że Ty jesteś żywym Bogiem, Bogiem, który słyszy, Bogiem, który czyni cuda. O Duchu Święty, Ty, który jesteś pocieszycielem, wyzwolicielem, Bogiem, który wszystko widzi i wszystko może, teraz intensyfikujemy nasz krzyk przed Twoim tronem chwały. Przyjdź, Panie, ze swoją niszczycielską mocą, ze swoją obecnością, która sprawia, że ziemia drży i kolana się zginają. Błagamy Cię, zejdź teraz na każdą osobę, która słucha lub modli się tą modlitwą, przynosząc swoją moc przemieniającą, by dotknąć konkretnych obszarów, które wołają o pilny cud. Nie ma granic dla Twojego działania, nie ma rzeczy niemożliwej dla Twojego imienia i szukamy Cię z całą naszą wiarą, wiedząc, że Ty jesteś Bogiem, który odpowiada na krzyk swoich dzieci. Wołamy, Duchu Święty, o boskie uzdrowienie chorób, które medycyna uznała za nieuleczalne.
Niech Twój święty ogień przetnie ciała, przywracając narządy, odnawiając komórki, rozpraszając mroczne diagnozy i przynosząc pełne zdrowie tam, gdzie lekarze mówili, nie ma już nadziei. Niech Twój oddech życia wejdzie do płuc chorych, niech Twój potężny dotyk przywróci siły osłabionym serkom, niech Twoja zbawcza krew obmyje wszelką chorobę, fizyczną, emocjonalną lub duchową. Oświadczamy, że Twoja moc jest większa niż jakikolwiek raport medyczny, a dzisiaj, Panie, cud uzdrowienia jest uwolniony nad tymi, którzy wierzą. O Duchu Święty, Ty, który jesteś lekarzem lekarzy, prawdziwym źródłem boskiego uzdrowienia, błagamy Cię, aby Twój oczyszczający ogień zstąpił teraz na tych, którzy stają w obliczu zdrowotnych bitew, które wydają się niemożliwe w ludzkich oczach. Niech każda osoba szukająca cudu dzisiaj poczuje Twoją moc przenikającą każdą włókno ich ciała, przynosząc odnowienie tam, gdzie nauka zawiodła, przywracając witalność tam, gdzie osłabienie się zagnieździło i przywracając radość życia tam, gdzie ból próbował panować. Niech Twój święty oddech, ten sam, który dał życie prochowi ziemi, napełni zmęczone płuca, przyniesie ulgę wyczerpanym ciałom i rozproszy każdą ciemność rozpaczy światłem Twojej chwały. Wołamy o tę potężną modlitwę, która echo rozbrzmiewa w sercach, oświadczając, że Twoja miłość jest siłą, która łamie najciemniejsze diagnozy i sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością. I nie tylko za ciała, Panie, ale także za zranione dusze, wznosimy ten krzyk. Niech Twój płomienny ogień dotrze do umysłów nękanych przez lęk, depresję i traumy, które ziemskie lekarstwa nie potrafią uleczyć. Niech Twoja obecność, Duchu Święty, będzie balsamem, który przywraca wewnętrzny pokój, który odnawia nadzieję i który rozpala niezachwianą wiarę w sercach, które prawie zrezygnowały.
Niech każdy słuchacz tej modlitwy poczuje teraz Twój łagodny, ale potężny dotyk, przynosząc wyzwolenie duchowe i emocjonalne, jak rzeka żywej wody, która myje wszelką troskę i zasiewa ziarna zaufania w Twoje obietnice. Dziś, Panie, cud całkowitego uzdrowienia jest pieczęciowany, ponieważ Twoja moc przekracza wszelkie ludzkie ograniczenia. Wołamy również, Duchu Święty, za tych, którzy dźwigają ciężar przewlekłych, rzadkich lub terminalnych chorób, którzy usłyszeli słowa porażki od medycyny, ale którzy dziś wybierają wiarę w Twoją nadprzyrodzoną moc. Niech Twoja zbawcza krew, przelana na krzyżu, będzie źródłem życia, które płynie przez ich żyły, przywracając uszkodzone narządy, wyrównując to, co jest nie w porządku, i przynosząc pełne zdrowie tam, gdzie istniała tylko nadzieja na koniec. Niech lekarze będą zdumieni, niech rodziny się radują, niech świadectwa wyrosną jako żywy dowód, że Twoje imię jest większe niż jakakolwiek prognoza. Ta potężna modlitwa, wznoszona z płomienną wiarą, jest kanałem, przez który cud dziś się manifestuje, pokazując światu, że Twój Duch Święty działa tam, gdzie ludzka nadzieja kończy się. Ponadto, Panie, wstawiamy się za tymi, którzy cierpią w milczeniu, którzy ukrywają swoje choroby z powodu wstydu lub lęku, ale którzy w tym momencie słyszą ten krzyk i postanawiają uchwycić się Twojej obietnicy boskiego uzdrowienia. Niech Twój święty ogień znajdzie ich tam, gdziekolwiek są, niech Twój wzrok miłosierdzia dotrze do nich w ich tajnych zmaganiach i niech Twoja moc przemieniająca podniesie ich jak nigdy wcześniej. Niech poczują, w tej chwili, ciepło Twojej obecności, paląc wszelką ukrytą chorobę, odnawiając każdą komórkę i przynosząc eksplozję życia, która sprawi, że z radością zawołają: Duch Święty mnie uzdrowił. Niech ta modlitwa będzie latarnią, która prowadzi ich z ciemności, dowodząc, że niezachwiana wiara przenosi góry i otwiera niebo na nadzwyczajne cuda.
Oświadczamy, że Twoja moc, Duchu Święty, jest odpowiedzią na każdy krzyk o uzdrowienie, czy to ciała, umysłu, czy ducha. Niech ta potężna modlitwa, dzielona z żarem, dotrze do serc milionów, przyciągając ich do Ciebie i pokazując, że cud dzisiaj nie jest tylko możliwością, ale pewnością dla tych, którzy wierzą. Niech każda osoba, która woła o Twoją interwencję, poczuje Twój boski dotyk, zobaczy znaki Twojego działania i doświadczy pełni zdrowia, które pochodzi od Ciebie. Chwalimy Cię, Panie, ponieważ Twoje imię jest naszą zwycięstwem, a Twój Duch Święty jest ogniem, który spala każdą chorobę, przynosząc obfite życie wszystkim, którzy ufają Ci z niezachwianą wiarą. Błagamy z odwagą o przywrócenie zniszczonych relacji, gdzie nienawiść, uraza i rozłąka wznosiły mury, niech Twoja miłość zstąpi jak balsam, łamiąc pychę, lecząca rany i zapalając płomień jedności. Niech rozbite rodziny zostaną zjednoczone, niech stracone przyjaźnie będą odnowione, niech małżeństwa na skraju końca zostaną ocalone przez Twoją moc pojednania. Wołamy, aby Twój duch pokoju wszedł do każdego domu, rozwiewając zamieszanie i przynosząc harmonię tam, gdzie panował chaos. Jesteś Bogiem, który przywraca to, co zostało skradzione, i wierzymy, że martwe relacje wracają do życia teraz. Z autorytetem błagamy o wyzwolenie od nałogów, które zniewalają tak wiele dusz. Niech Twój ogień pochłaniający złamie kajdany alkoholu, narkotyków, pornografii, hazardu i wszelkich form uzależnienia, których wróg użył, by je uwięzić. Oświadczamy, że każde jarzmo jest teraz zniszczone przez Twoją moc, Duchu Święty. Niech więźniowie będą wolni, niech oczy zostaną otwarte na prawdę, niech boska siła napełni serca, by pokonać każdą pokusę.
Żaden nałóg nie oprze się Twojemu imieniu, Panie, a dzisiaj wyzwolenie jest pieczętowane dla tych, którzy wołają o pomoc. Wstawiamy się również za tymi, którzy zmagają się z przytłaczającymi trudnościami finansowymi. Niech Twoja cudowna moc otworzy okna nieba, przynosząc obfitość tam, gdzie panuje tylko brak. Niech drzwi możliwości otworzą się szeroko, niech niespodziewane rozwiązania przyjdą jako odpowiedź na Twoje polecenie. Wołamy o miejsca pracy dla bezrobotnych, o podwyżki dla tych, którzy walczą z brakiem, o błogosławieństwa, które przewyższają wszelkie oczekiwania. Oświadczamy, że Twoje zaopatrzenie jest nieograniczone, a dzisiaj, Duchu Święty, obfitość jest uwolniona nad tymi, którzy ufają Ci. Z pilnością prosimy, aby drzwi otworzyły się cudownie. Gdzie jest stagnacja, niech Twój wiatr przyniesie ruch. Gdzie są blokady, niech Twoja ręka je usunie. Gdzie są opóźnione marzenia, niech Twoja moc je ożywi. Niech pojawią się nowe możliwości, niech ścieżki zostaną wytyczone, niech Twoje boskie względy ustawią Twoje dzieci w miejscach honoru i zwycięstwa. Wołamy, aby wszelkie zniechęcenie, lęk i niepewność zostały teraz usunięte przez Twoje nadprzyrodzone działanie. Niech Twój pokój zaleje umysły, niech Twoja odwaga napełni serca, niech Twoje światło wyprze wszelką ciemność wątpliwości. Rozkazujemy, w imieniu Jezusa, aby niebiosa otworzyły się w tej chwili. Niech chwała Boża zstąpi jak ulewny deszcz, przynosząc szybkie i widoczne odpowiedzi na każdy krzyk. Niech słuchacze tej modlitwy zobaczą znaki Twojego działania, niech świadectwa cudów zaczną się pojawiać jeszcze dzisiaj. Z autorytetem oświadczamy, że żadne zło nie będzie miało przewagi nad tymi, którzy ufają Panu. Wszystkie pułapki wroga są zniszczone, wszystkie plany zniszczenia są anulowane, każda strzała rzucona jest złamana przez Twój tarczę mocy. Twoja krew nas osłania, Duchu Święty, a Twoje imię jest naszą twierdzą.
Prowadź nas, Panie. Niech każdy krok Twoich dzieci będzie oświetlony przez Twoje boskie kierownictwo. Niech każda decyzja będzie pieczętowana przez Twoją mądrość, niech każde serce poczuje w tej chwili Twój transformujący dotyk. Niech słuchacze doświadczą Twojej obecności jak rzeki życia, jak ognia, który ogrzewa, jak siły, która podnosi. Cud już jest w ruchu, Twoja moc już działa, a Bóg odpowiada na każdy szczery krzyk. Dziś jest dzień Twojej manifestacji, dzień, w którym niemożliwe pochyla się przed Twoim imieniem. O Duchu Święty, Boże żywy i suwerenny, z pełnym przekonaniem naszych dusz ogłaszamy teraz, że cud już został uwolniony przez Twoją niezrównaną moc. Twój tron został dotknięty naszym krzykiem, Twoje serce pochyliło się, by wysłuchać naszych próśb, a Twoja potężna ręka już działa na naszą korzyść. Oświadczamy z niezachwianą wiarą, że niemożliwe już poddało się Twojemu imieniu, że bariery już upadły, drzwi już się otworzyły i cuda już płyną jak rzeka błogosławieństw na życie każdego, kto modlił się z szczerością i zaufaniem. Dziś jest dzień zwycięstwa, dzień Twojej chwały, dzień, w którym Twój lud widzi Twoje działanie. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, z sercami przepełnionymi wdzięcznością. Dziękujemy, że wysłuchałeś tej pilnej modlitwy, odpowiedziałeś szybko i wylałeś swoją obfitą miłosierdzie na nas. Dziękujemy, że nie jesteś Bogiem odległym, ale kochającym Ojcem, który współczuje swoim dzieciom i działa z mocą, by przemienić każdą sytuację. Dziękujemy, że Twoja wierność jest nieskończona, że Twoja miłość jest wieczna, a Twoja siła nigdy nie zawodzi. Każde uzdrowienie, każde wyzwolenie, każde zaopatrzenie, każde otwarte drzwi jest żywym świadectwem Twojej dobroci i wielbimy Cię za wszystko, co już czynisz i jeszcze uczynisz. Oświadczamy, że odpowiedź Boża już jest w drodze.
Nadchodzi jak silny wiatr, jak światło, które rozbija ciemność, jak prezent pieczęciowany przez Twój duch. Każdemu, kto słucha lub modli się tą modlitwą, mówimy: bądźcie mocni w wierze, bo Pan nigdy nie zawiedzie. On jest Bogiem, który spełnia swoje obietnice, który honoruje zaufanie tych, którzy w Nim czekają, który zamienia łzy w pieśni radości. Nie patrzcie na okoliczności, nie dajcie się zniechęcić tym, co widzą wasze oczy, ale skupcie swoje serca na pewności, że cud już został uwolniony, a zwycięstwo już zostało zdobyte mocą Najwyższego. Śmiało oświadczamy, że ci, którzy modlą się szczerze, ujrzą chwałę Pana. Będziecie świadkami wielkich cudów. Zobaczycie, jak góry się poruszają, poczujecie ziemię drżącą pod ciężarem Twojej obecności, Duchu Święty. To, co wydawało się stracone, zostanie odnalezione. To, co było złamane, zostanie przywrócone. To, co zostało skradzione, zostanie zwrócone podwójnie. Twoja moc działa, a duchowe oczy są otwierane, by kontemplować Twoje chwalebne działanie. Wołamy, aby ta potężna obecność Ducha Świętego pozostała w życiu każdego słuchacza, jak płomień, który nigdy nie gaśnie, jak rzeka, która nigdy nie wysycha, jak siła, która podtrzymuje ich w każdym nowym dniu. Niech Twój Duch, Panie, codziennie umacnia serca, odnawiając wiarę, rozpalając nadzieję i napełniając każdą duszę odwagą, by stawić czoła każdej walce. Oświadczamy zwycięstwo nad wszystkimi trudnościami. Tam, gdzie była choroba, jest zdrowie. Tam, gdzie była smutek, jest radość. Tam, gdzie był brak, jest obfitość. Tam, gdzie był strach, jest pokój. Świętujemy z radością Twoje działanie, Duchu Święty, ponieważ Ty jesteś Bogiem, który czyni niemożliwe możliwym, który zamienia pustynię w ogrody, który powołuje do istnienia to, czego nie ma. Twoja chwała wypełnia ziemię, a Twoje imię jest wywyższone ponad wszelkie imię. Zachęcamy Was, drodzy bracia, abyście świadczyli o cudach, które otrzymaliście.
Podnieście swoje głosy w dziękczynieniu, opowiedzcie światu, co Pan uczynił dla was, podzielcie się tą modlitwą z tymi, którzy również potrzebują boskiego poruszenia. Niech każdy cud będzie nasionem wiary zasianym w życiu innych, niech każda odpowiedź będzie latarnią nadziei dla tych, którzy wciąż szukają. Nie zatrzymujcie dla siebie cudów, które Bóg uczynił, ale ogłoście głośno. Duch Święty wysłuchał mojego wołania i cud się wydarzył. Niech ta modlitwa rozprzestrzeni się jak ogień, docierając do serc głodnych Twojej obecności. A teraz, słowami chwały i uwielbienia, oddajemy Ci cześć, Panie. Chwała Tobie, Duchu Święty, który jesteś godny wszelkiej chwały, wszelkiej czci i wszelkiego uwielbienia. Błogosławione jest Twoje imię, które jest schronieniem, twierdzą i zbawieniem. Wywyższamy Cię, Boże cudów, który nas wysłuchuje, kocha i odpowiada na nas z mocą i łaską. Śpiewamy o Twojej wielkości, tańczymy w Twojej obecności, świętujemy Twoje zwycięstwo w naszym życiu. Niech pokój, który pochodzi od Ciebie, napełni każde serce teraz, niech wiara zakwitnie jak nigdy wcześniej, a pełna pewność dokonania cudu napełni każdą duszę niewysłowioną radością. Amen i amen. Cud się wydarzył, chwała zstąpiła, a Twoje imię, Panie, jest wiecznie wielbione. Niech każdy słuchacz opuści ten moment z lekkim sercem, duszą w pokoju i absolutną pewnością, że Duch Święty działał, działa i będzie działał. Chwała Bogu na wieki.